Józek, znów wracamy do rozmowy. Sporo wiemy o tym, co się dzieje w twoim życiu teraz. Jak to się wszystko zaczęło? W ogóle skąd ty pochodzisz?
Ja pochodzę z Cieszyna. Zaczęło się od tego, że jak mieszkałem na Michejdy 73, napisałem do administracji budynków miejskich, jeżeli nie zrobią im remont mieszkania, to nie będę płacił im za mieszkanie. A więc nie miałem żadnego odpisu, nie płaciłem i tak dalej, a więc zrobili eksmisję. Ale mogłem się odwołać, ale i to odwołanie było,
A dlaczego nie płaciłeś? Ile wtedy miałeś lat?
to było 2020.
A rozumiem, czyli to nie tak dawno.
No. Tak, oczywiście, nie? No i nie odpowiedzieli mi tak dalej, to ja nie płaciłem w ogóle za mieszkanie.
Bo ty jesteś rok 62, dobrze policzyłem?
Tak, tak, oczywiście, oczywiście.
I od 4 lat masz problem z bezdomnością, bo nie płaciłeś za mieszkanie.
Tak, oczywiście, ale ja wyjeżdżałem za granicę, pracowałem, no, miałem mieszkanie, wszystko co jak i tak dalej.
A co się wcześniej działo w twoim życiu przez te dziesięciolecia całe, jak ty żyłeś? Miałeś żonę, dzieci?
No, to znaczy tak, miałem, nie? No, to znaczy, no, w Bielsku mam jedno dziecko, to które nie widziałem 42 lata. No, chcieli ze mną się skontaktować, no ja znowu, no inaczej to było, no życie tak splata figle, można powiedzieć. No,
A masz zobowiązania alimentacyjne w stosunku do tych dzieci?
nie mam żadnej, nie? Miałem dobre kobiety, naprawdę kobiety dobre miałem, które mnie nie sądziły i tak dalej. Chociaż ja siedziałem w więzieniu, to znaczy, no chciałem, żeby alimenty płacić na nich i tak dalej, nie? Żeby, może choćby to państwo, żeby płaciło, a ja, żeby miał konsekwencje z tego, ale nie miałem żadnych, nie? No.
Czyli mówisz, że one były dobre, bo nie oczekiwały tego, nie skarżyły się o niepłacenie.
Tak, tak, no może widocznie tak jest, że byłem dobry dla nich. Miałem wszystko, możliwe miałem wszystko, co ode mnie, a jak one sobie to wyobrażają, to ja nie wiem dokładnie.
Ale niemniej ciężar wychowania dzieci spoczywał na ich ramionach.
Tak, tak, podziękowałem im wszystko za to, co było i tak dalej. Ja pamiętam, że kiedyś samochodami, nie? To znaczy kradłem i sprzedawałem samochody. Ja miałem pasera z Katowic, który umarł obecnie.
No i przyjechałem na skrzyżowanie w Cieszynie. No nie będę mówił detali co jak.
No oczywiście.
No i wrzuciłem do maszyny, wygrałem tam bardzo dużo pieniędzy. No i jedna osoba mówi do mnie, że coś takiego coś powiedziała, no nie? A ja mówię, tak, oczywiście, rozeszliśmy się, a ja ją bardzo szanuję i nie ma żadnego problemu. Dziękuję za to, że wychowała dzieci, tak, a ja nie wiedziałem, przypuszczałem, że to jest moje dziecko, co pracuje w knajpie.
A rozumiem. Aha.
No, a później słyszę tylko tyle, powiedz mu, żeby ci dał pieniądze i tak dalej. No i później rozeszliśmy się i tak dalej. Rozeszliśmy się.
Ale to równie dobrze mogłeś dać komuś, kto się podszywał pod twoje dziecko. A ile tych dzieci masz?
Możliwe.
Bo
To znaczy, jedno było, co w Hałcnowie, w Bielsku, nie? I dwoje jako w Cieszynie i tak dalej.
i na żadne nie płaciłeś, i żadna kobieta nie chciała.
Nie, nie żaden, nie żaden, nie? No możliwe, no bo tak się zrobiło, że no, starałem się w pewnych sprawach, a tylko zadecydował zawsze więzienie.
Rozumiem.
Więzienie, bo chciałem łatwym celem iść, a to więzienie mnie gubiło.
Józek, powiedz mi, czy ty byłeś złodziejem samochodów?
Tak.
Możesz opowiedzieć o tym cokolwiek?
To znaczy detale nie mogę powiedzieć. To właśnie mogę detale powiedzieć, bo z uwagi na to, że to już jest przeszłość, minęły dawne.
To w jakich latach kradłeś samochody?
To znaczy lata 90.
Aha.
Teraz ostatnio mój pastor zmarł, miał 75 lat. Pisał do mnie, listownie kobieta jego przychodziła do mnie i napisała: Józek, tylko tyle powiedział tak, Józek, przyjedź do mnie, bo ja już umieram, nie chcę się ostatni raz się z tobą spotkać. A ja powiedziałem nie, kurwa, i powiedziałem nie z uwagi na to, że kiedyś on nie musiał tego zrobić, bo kiedyś w Kauflandzie dużo perfum zapierdoliłem, ukradłem, no nie, i on mi to wziął, ten perfum i wyjechał. Ale mój jest honor jeden, ale on nie musiał tego brać, nie musiał tego brać, bo jego było stać.
Aha.
Ja ci zapłacę wszystko co jak i tak dalej. No i tak to...
Czyli on cię jak oszukał, jak gdyby na tych perfumach.
No, ale on miał wszystko, no nie?
Hmm?
A później było tak, tak było, że notarialne sprawy ma na internecie wszystko, na stronie internecie swojej stronie, on ma dużo, tego wszystkiego miał bardzo dużo.
Przez ile lat kradłeś samochody?
No parę lat.
I ile z tego odsiedziałeś?
No. Nic. Nic. Bo ja wyszedłem z Włoda, tak, to jest co innego.
A mówiłeś, że siedziałeś za...
Z Włodawy szedłem, z Włodawy i on był na mnie na widzeniu, pamiętam to. I Józek mówi, chcesz, nie ma sprawy, do roboty albo coś tak. Ja mówię, bo nie mam innego i wyjścia i tak. I zacząłem kraść samochody znowu. No i ze mną nie było problemu.
A to za co siedziałeś w takim razie?
Przywoziłem i tak dalej. Obecnie?
Nie, wtedy.
Wtedy cholera już nie pamiętam co.
Nawet nie pamiętasz, o co się siedziałeś.
No nie pamiętam, bo to ja nie pamiętam. Ale to nie siedziałem za niego na pewno nie.
Ile samochodów ukradłeś w swoim życiu?
No sporo, bo Częstochowy, Krakowa, z różnych miejsc brałem.
No nie wiem, z 10?
Ojej, dużo.
20?
Możliwe 25 albo 30, no.
No.
No bardzo dużo.
A jakie marki?
To były wtedy brałem Polonezy, małe Fiaty, opony z tego, to były dodatkowo ładowałem wszystko co jak, nie? No i inne jakieś tam golfy i tak dalej, nie?
I nigdy żeś nie został złapany.
Nie, nie. Tak jak obecnie, teraz obecnie też tak samo coś robiłem, obecnie 2020, ale zatrzymuję sobie dla siebie, nigdy nie mówię w więzieniu co, jak i tak dalej, bo chcieliby wiedzieć, a jak coś się człowiekowi powie, od razu sprzeda. I to jest to. Ale ja wiem, co zrobię, ale wiem, że nikogo nie sprzedałem, porobiłem, pracowałem, zarobiłem dużo i nie ma sprawy.
Czy to było trudne, kradzenie tych samochodów, tych marek?
Tak, tak.
Ja pamiętam, że małego Fiata to można było palcem otworzyć.
Tak, to nie to chodzi, żeby palce otworzyć, iść i siedzieć do więzienia, to nie. Ja musiałem na piętro iść w bloku, patrzeć, kto obserwować, kto idzie, nie? A jak już widziałem, że dwa razy ktoś przechodził, to już wiedziałem, że to jest jakiś policjant lub coś innego.
A, i że pilnuje.
Tak, o to chodzi, nie? Bo kiedyś były takie strefy, że pilnowanie i tak dalej, nie? No.
Czyli ty czatowałeś po prostu.
Tak, tak, czatowałem, no. Kto przemieszcza się i tak dalej.
Rozumiem. A sam ten akt zabrania samochodu, czyli otwarcie, uruchomienie stacyjki.
To było parę, nie? Bo niekiedy było tak, że wziąłem jeden małego Fiata, bo tak, że no już zapomniałem, w różnych rejonach, nie? Katowic, można powiedzieć, Częstochowy, Krakowa, tutaj, tu nie, tutaj tego nie robiłem i tak dalej. No,
A czy ty też odjeżdżałeś tym samochodem?
tak oczywiście, tak, tak.
A rozumiem.
No, jak było przy okazji, no to brałem opony, to znaczy no koła, nie? Robiłem czach, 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 nie? Włamania i opony do samochodu, wiele tam 10 czy ile tam było i tak dalej, nie? I później to sprzedawałem też.
I ten samochód szedł do dziupli.
No, widzę, że tak.
I był potem sprzedawany w całości, czy na części rozbierany?
A to mnie to nie interesuje.
A rozumiem. Aha.
No.
I czy wzbogaciłeś się na tym? Miałeś z tego hajs?
Tak, tak. Duże.
Rozumiem. A powiedz mi, jeżeli możesz powiedzieć oczywiście, ile razy siedziałeś w więzieniu? Ile lat przesiedziałeś?
To znaczy, od lat 80. siedziałem za bzdury, można powiedzieć, nie? Później poznałem go w 81 jako pasera.
Bo od tego czasu zaczęliśmy współpracę. Ja wyszedłem, dał mi list, po prostu taki list, nie? No i później ochrona mnie chyciła. Jakieś głupoty, wszystko co ja, ale przekazałem wszystko rodzinie. I to było w Katowicach na Skłodowskiej, resztę nie powiem co jak. Przekazałem wszystko co jak żonie, która obecnie nie żyje. No i od tego czasu zaczęła się nasza współpraca.
Rozumiem. I co to były te bzdury? Mówisz, siedziałem za bzdury. Ile lat w sumie przesiedziałeś w swoim życiu?
Bzdury, no takie no włamania, takie no, to bez sensu.
A ile lat przesiedziałeś za te bzdury?
No nie będę mówił, no, bo to nie ma sensu, bo to jest wstyd, naprawdę wstyd.
Okej. Rozumiem. W takim razie jakbyś mógł powiedzieć, jak to się stało, że przestałeś płacić za to mieszkanie, bo zdawałeś sobie sprawę z konsekwencji, rozumiałeś to, że wylądujesz na ulicy.
Tak, oczywiście. Mój trybut był taki, ja im napisałem pisemnie. Jeżeli mi nie zrobicie remont w mieszkaniu, nie będę płacił mieszkania.
Aha.
I to zadecydowało. I oni później zrobili eksmisję. Oni nie odpowiedzieli mi na ten temat, nie odpowiedzieli mi w ogóle. Eksmisję mi zrobili, do sądu poszło, ja się nie odwołałem. W ogóle nie odwołałem się i eksmisja była. Jak była eksmisja, to w tym czasie poszedłem do nie kuratora, tylko do komornika. Tam mu klucze dałem, wszystkie klucze mu dałem, proszę te klucze i w tym dniu jeszcze jako dwóch chłopaków było, co im dałem, wejdźcie do mieszkania, mieszkajcie tyle co jak. I w tym dzień, po prostu jak zdałem, za 2 dni wyjechałem do Niemiec do pracy.
Aha.
No.
Czyli no właściwie nie byłeś bezdomny, bo miałeś prawdopodobnie mieszkanie przy pracy.
Tak, tak to jest, nie?
Aha. Czyli jakoś sobie poradziłeś.
No musiałem sobie radzić jakoś, nie? Bo ja jeszcze bo w obecnej chwili czuję swoją wartość. Ja nie potrafię tak żyć, jak oni żyją. No nie mogę, no nie, choćbym chciał, nie mogę, bo znam swoją wartość. O to chodzi.
A jaką rolę w twoim życiu odgrywa alkohol?
To znaczy, no, mi się wydaje, dominująco, mi się wydaje, ale mam ograniczenia alkoholu. Mam. Piję alkohol i tak dalej, a później mówię dość, dziękuję, do widzenia, nie piję więcej.
Aha. A miałeś kiedykolwiek zatargi z prawem po alkoholu?
I to ma zasadę. Tak, miałem MOPS kiedykolwiek, MOPS złożył pisemny do sądu rejonowego, że ja piję alkohol, wszystko co jak, żeby nie udzielić mi pomocy, ale więc MOPS przegrał, bo ja nie byłem konotowany ani na policji, ani w środowisku miejskim, ani na wytrzeźwiałce, nie miałem nic. Byłem czysty i więc MOPS przegrał sprawę i tak dalej w sądzie. I sąd odrzucił.
Rozumiem.
Wniosek MOPS-u, nie?
A jakbyś sam siebie ocenił, czy jesteś uzależniony od alkoholu?
Tak, jestem.
I nie przeszkadza ci to?
Nie, bo ja rozumuję, wiem ile wypić, wiem co kontrolować sytuację i tak dalej. O to chodzi cały czas.
Hmm? Czy przeszkadza ci to, że mieszkasz na ulicy, że żyjesz na ulicy?
To znaczy, no, tak jak już powiedziałem poprzednio powiedziałem, ja muszę sobie kamping samochodowy kupić, teraz chcę jechać tu, spełnić to obiecywałem, do Francji, przyjechać z powrotem i pójść do pracy, iść, zarobić pracę, chociaż mam tam dużo pieniędzy, no i zanim to będzie wszystko, rozwinę tę sytuację, no to wyjdę z tego, po prostu wyjdę. No, muszę kupić kamping, wszystko co jak i to będzie mi wystarczająco dość.
Czy to twoje życie na ten moment jest życiem beztroskim?
Nie, nie jest.
A jakie masz troski?
Bardzo duże. Wyjść z tego, zima, wszystko, lokal,
Czyli ty już teraz myślisz o zimie?
tak oczywiście, nie? Samochód kupić, zapracować na to, co powinienem i tak dalej, nie? No, samochód kupić, nie? Z kampingiem, ocieplenie, wszystko co jak. Na tym myślę teraz, żeby... Ale to znowu jest inna sytuacja, bo mnie prawo znowu nie puszcza. Takie to jest, nie? Bo ja mam wykroczenie za coś, że muszę 6 miesięcy pracować za 20 godzin miesięcznie. I znowu mnie powstrzymują od tego. Ja nie mogę zarobić. Ale napisałem pismo, wniosek o odroczenie wykonania kary na pół roku. Zobaczymy, jak to wyjdzie. No. I tak przyszło.
A za co masz te odróbki?
To znaczy, że drugi raz kobieta mnie oskarżyła, że ją wybiłem.
Aha, rozumiem.
Tak jak było to pierwsze.
Rozumiem.
No i tak to non stop coś, to...
Cały czas jakiś problem.
I nienawidzę tego już państwa. Nie państwa, ale tych ludzi. Sądy mają immunitety, oni robią co chcą. Po prostu nie ma kary na nich. Bo jakby nie mieli immunitetów, nie mieli, to prawo było inne. Zwalnialiby tak jak normalnego człowieka. A oni...
Rozumiem. Ale porządek musi być i porządku ktoś musi pilnować.
Tak, ale to nie jest tak. To nie jest tak do końca.
Józek, a jak na zdrowiu?
No fizycznie ćwiczyłem kiedyś i fizycznie bardzo dobrze.
Życzę ci zdrowia, szczęścia, pieniędzy i czego tylko sobie życzysz. I też, żebyś tę podróż do Francji odbył.
Tak, to oczywiście muszę,
I kemping kupił.
dałem słowo i to muszę dotrzymać. A później przyjadę i będę już pracę swoją wykonywał.
Bardzo ci dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie uwagę.